Cześć wszystkim, witam Was w wigilijny wieczór. Dzisiaj jest Wigilia w całej Polsce, na całym świecie. U mnie jest pierwsza Wigilia po tajsku. Zostałam zaproszona przez moich znajomych, niestety nie Tajów, tylko z Filipin, ale bardzo się cieszę na kolację wigilijną. Co będzie na tej kolacji? Nie mam zielonego pojęcia, ale wiem, że nie będzie ryby po grecku, kompotu, karpia w galarecie czy lepionych pierogów, ale mam nadzieję, że będą inne pyszności i będzie super. W związku z tym, że nie ulepiłam własnych pierogów, ani nic nie mam, zakupiłam wielki tort świąteczny Merry Christmas, także mam nadzieję, że będzie coś słodkiego dla dzieciaków. Także zapraszam Was na moją Wigilię. Co będzie? Nie mam zielonego pojęcia.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Is it until here?
Yeah.
You love it?
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Właśnie jestem w domu moich znajomych z Filipin. Jest to małżeństwo, które przyjechało tutaj do Tajlandii. Mieszkają 10 lat już w Tajlandii. Obydwoje są nauczycielami w pobliskiej szkole, tam gdzie ja pracuję, i zaprosili mnie właśnie na uroczystość wigilijną. Ja myślałam, że to będzie wielki obiad, uroczystość tak jak u nas w Polsce, oficjalny obiad, wszyscy siadają, jedzą, śpiewają kolędy, a tutaj zwyczaje są naprawdę zupełnie inne. Okazuje się, że przyszłam do domu, to na początku zaprosili mnie do zrobienia wielkiego ogniska na dworze w ogródku. O to chodzi, że tutaj oni spędzają czas na świeżym powietrzu, na zewnątrz w ogrodzie, zapraszają swoje rodziny, znajomych, przyjaciół i spędzają czas przy ognisku. Od godziny 8 do 1 w nocy siedzą, śpiewają, jedzą pyszności lokalne, hot dogi, pizzę, kurczaki, szaszłyki, wszystko co kto lubi. I tak właśnie wygląda filipińska wigilia. Jak jest dalej, zaraz Wam wszystko pokażę. Na razie zapowiada się zupełnie, zupełnie inaczej niż u nas. Także wszystko jest dla mnie nowe, tym bardziej kto to słyszał o ognisku w Boże Narodzenie. No ale jakby nie było, jestem w Tajlandii, a teraz chwilowo na Filipinach. Także codziennie coś innego.
Tak wyglądają filipińskie święta. Hot dog na dzień dobry z ogniska. Jest naprawdę fajnie. Muzyka, kolendy po angielsku, dzieciaki się bawią. Aaaa! Mój hot dog jest ładniejszy. I mamy tutaj pizzę, hot dogi, mięso pieczone, przystawki, ananas na ciepło. Wszystko będzie z ogniska. I tak właśnie na początku to wygląda. Okej, ja wcinam. Teraz znajdujemy się w lokalnym kościele u mnie w miasteczku. Takich kościołów tutaj jest 3 albo 2, sama nie wiem dokładnie. I tak naprawdę ciężko znaleźć kościół w okolicach, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale tak naprawdę w Tajlandii bardzo dużo ludzi to są buddyści. Również bardzo wielu jest muzułmanów, natomiast katolików jest bardzo niewiele. Tym bardziej u mnie tutaj w mieście, gdzie tak naprawdę wszyscy chodzą do świątyń i to są właśnie buddyści. Ale dowiedziałam się od znajomych, że podczas świąt, dzisiaj właśnie o godzinie 18 będzie celebracja, będzie uroczystość. Wszyscy katolicy zjeżdżają tutaj do kościoła pomodlić się, wspólnie śpiewać kolendy, będzie jakiś drobny poczęstunek, więc ja sama również chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Właśnie jestem na moim świątecznym obiedzie. Jest to moja jedna z ulubionych restauracji w moim miasteczku. Kuchnia międzynarodowa, burgery, włoskie makarony, pizze, zarówno tajskie jedzenie, tak jak mamy tutaj. Taki mój świąteczny obiad. Jest naprawdę bardzo fajnie, bardzo tanio i bardzo ceny są przystępne. Jak spędzałam Wigilię? Widzieliście już wcześniej. Było to spotkanie u moich filipińskich przyjaciół. Bardziej piknikowo, jedzeniowo na zewnątrz przy ognisku. Z jedzeń były lokalne przysmaki filipińskie. Później weszły główne dania. Pizza carbonara, makarony, zapieczane papryczki chili, hot dogi, szaszłyki, steki, mięso. A na koniec były potrawy na ciepło i na słodko, czyli ciasta bananowe, ciasto moje świąteczne, różne inne lokalne przysmaki. Także było bardzo, bardzo pysznie, aczkolwiek dla mnie było bardzo, bardzo dziwnie, ponieważ było to wszystko w formie ogniska, czyli bardziej piknikowo. Teraz zabieram się na jedzenie, mój świąteczny obiad. Smacznego!
Znajomi powiedzieli mi, że będą celebracje w sobotę, w niedzielę. W związku z tym wczoraj byłam o 18 godzinie na celebracji. Spodziewałam się, że to będzie jakaś msza, uroczystość. Natomiast celebracja dotyczyła pakowania prezentów i przygotowywania kościoła do dzisiejszej imprezy. Natomiast dzisiaj jest niedziela. Jesteśmy właśnie w katolickim kościele w moim miasteczku. Troszkę na obrzeżach, więc musiałam specjalnie rano wstać i jechać rowerem parę kilometrów. No ale chciałam zobaczyć, jak to wszystko wygląda. A jak jest dokładnie? Jest to kościół katolicki. Takich kościołów tutaj jest tak naprawdę kilka, może dwa, trzy, ponieważ tak jak wszyscy wiedzą, w Tajlandii dominuje buddyzm, w związku z tym wszyscy chodzą do świątyń, nie do kościoła. 95% mieszkańców tak naprawdę to buddyści, 5% to muzułmanie i 1% katolicy. W związku z tym katolików jest bardzo niewiele i w moim miasteczku moich znajomych można policzyć na palcach jednej ręki. A jak wygląda kościół? Sami widzicie, malutki kościół, budynek, ale tak naprawdę jest to zupełnie coś innego niż u nas. U nas idzie się na mszę świętą, która trwa mniej więcej godzinę, odprawia ją ksiądz, a potem wszyscy wracają do domu. Natomiast tutaj po pierwsze nie ma księdza, jest pastor. Pastorem jest kobieta. Wczoraj właśnie z nią rozmawiałam i ona tutaj jakby pracuje, przekazuje dobrą nowinę od 15 lat w tym kościele. Jest to była nauczycielka języka angielskiego, więc bardzo łatwo było z nią porozmawiać.
จะหวั่นไหวพระองค์ยังเหมือนเดิมเป็นพระเจ้าของเราเรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนาเพราะพระองค์แสนดีและไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ
Co dalej? Msza święta tak naprawdę to nie jest msza, jest to modlitwa i dziękowanie Bogu za wszystkie dobra, które otrzymaliśmy, a cała uroczystość trwa 4 godziny, ponieważ jest to spotkanie, przekazywanie dobrej nowiny, przekazywanie informacji o miasteczku, same ploteczki, co kto zrobił dla społeczności, kto czego nie zrobił dla miasta. Potem są różnego rodzaju zabawy, kolendy, śpiewanie. Dzieciaki śpiewają, pokazują różne fajne rzeczy dotyczące świąt. Potem jest quiz, potem jest krótka modlitwa. Tak naprawdę wszyscy modlą się po tajsku, więc nie bardzo wiem, jak to tak naprawdę można by przetłumaczyć. A później jest wspólny lunch.
Powiecie, że lunch w kościele trochę dziwne. Natomiast tak, jest to lunch i to wygląda tak, że wszyscy po spotkaniu przechodzą do następnej sali, gdzie jest przygotowywany lunch, czyli ryż z kurczakiem, warzywa, owoce, kawa, herbata i każdy może jeść tak naprawdę do woli. Oczywiście nic się za to nie płaci, płaci tak naprawdę cała grupa społeczna, która tu do tego kościoła przychodzi. Jest to dla mieszkańców, dla ludzi. A po lunchu są ploteczki, rozmowy i wszyscy wracają do domu. Więc cała uroczystość trwa mniej więcej 3-4 godziny. Jak wygląda w kościele? Zaraz Wam wszystko powiem. Natomiast teraz świątecznie dla wszystkich Merry Christmas i idę na lunch. Jeszcze co jest fajne w tej społeczności, w tym kościele, to to, że ludzie robią sobie prezenty. Na czym to polega? Że każdy przynosi podarek dla osoby i tak naprawdę nie wie, co to jest za osoba. W związku z tym jest totalna wymiana prezentów, wszyscy przynoszą prezenty, jakieś czajniki, wiatraki, koce, pojemniki, termosy, sztućce, talerze, wszystko, wszystko, co jest potrzebne do domu, dla dzieciaków zabawki, chipsy i wszyscy potem dzielą się prezentami. Tutaj mamy przykład, jest stoisko z prezentami. Oczywiście każdy przynosi taki prezent, dostaje prezent, kładzie tutaj, a po całej uroczystości wszyscy się tymi prezentami wymieniają. Ja nie wiem, czy dostanę prezent od Mikołaja, zobaczymy, czy byłam grzeczna w tym roku.